Tak naprawdę to ten film o winie wiśniowym, kolejny film o winie wiśniowym wcale miał nie powstać właśnie dlatego, że tych filmów o winie wiśniowym jest już na kanale całkiem sporo, ale ponieważ za namową szanownych Państwa również zrobiłem po raz kolejny wino z samych wiśni i z cukru, czyli nie dodawałem wody. No tak, dodawałem jeszcze drożdży, oprócz tego szlachetnych, więc zrobiłem wino z wiśni bez dodatku wody. Umówmy się, że to będzie najwięcej mówiące sformułowanie. Sam sok z wiśni plus cukier, pożywka i drożdże. I bez żadnych jakichś większych pomiarów, wszystko będę robił sobie na smak. Czyli nie używam drożdży odkwaszających, nie będę odkwaszał, za to będę dosładzał tak, żeby mi jak najbardziej to wino smakowało. Wino zostało przelane z tego pojemnika fermentacyjnego 15-litrowego do dużego 30-litrowego, po to, żeby ten cały osad, który zbił się na samym dole razem z drożdżami, które opadły na dno, żeby to przelać, czyli zlać to wino z nad osadu i dosłodzić. Tak jak szanowni Państwo zauważyliście, nie ma żadnych pomiarów robionych. Nie było robionych pomiarów kwasowości. Drożdże użyłem zwykłych, takich, które lubię, które są sprawdzone. Nie mierzyłem również zawartości cukru. Cukru będę dodawał do momentu, aż drożdże pójdą sobie spać, nie będą chciały więcej jeść i nie będą przetwarzać tego cukru na alkohol i na dwutlenek węgla. No i potem dosłodzę tak, żeby zbalansować tą kwaśność wiśni, która akurat w tym roku, te, które ja kupiłem, jakoś nadmiernie kwaśne nie były, ale umówmy się, że wiśnie owocami kwaśnymi z reguły są, więc tego cukru na dosłodzenie też sporo pójdzie. Będę dokładał w, podejrzewam, 3-4 porcjach. Winko już jest gotowe i zrobione. W zasadzie używałem do niego tego samego wiadra, które wcześniej było zdezynfekowane. W tym wiadrze zblendowałem wiśnie i pozwoliłem fermentować im razem z kilogramem cukru przez 2 tygodnie. Po czym zostało w dosyć brutalny sposób odciśnięte na prasie i pozostawione, czyli ten sok przefermentowany już, takie powiedzmy, że młode, lekkie wino zostało zlane i pozwoliłem mu się w miarę sklarować ten cały osad, żebym nie musiał go później dalej fermentować. Teraz go zleję, dodam kolejną porcję cukru i będzie sobie dalej fermentowało już w zamknięciu. W tym samym pojemniku od dłuższego czasu używam albo takich pojemników, albo fermentorów, ewentualnie zbiorników ze stali nierdzewnej. Jeżeli chodzi o balon <laughs> szklany, został mi jeden.
Po całej przygodzie z winiarstwem nie zamierzam póki co w szklane pojemniki, w szklane balony inwestować właśnie dlatego, że już dwukrotnie musiałem wycierać to, co po winie zostało. Wcale niezamierzone to było, żebym rozbijał ten balon. Pękł tak sobie sam. Oczywiście zarówno wiadro, jak i wąż, ten wąż silikonowy, zostały już wcześniej zdezynfekowane. Najczęściej używam albo Oxy, które wygląda tak, bardzo proste w użyciu, szybkie, tanie, chyba niezawodne również powiedziałbym. Z reguły mam przygotowane już albo w atomizerze taki roztwór, ewentualnie używam również alkoholu 70% naprzemiennie. O, w tej chwili w około 22 stopniach myślę, że jeszcze tą porcję i jeszcze kolejną porcję cukru to wino sobie zje, a potem będę sukcesywnie dosładzał. Potrwa to gdzieś mniej więcej do początku przyszłego roku, zakładam. Chyba raczej wcześniej nie będę mógł ostatecznie tego wina dosłodzić i stwierdzić, że już przestało pracować. Naturalnie to, że nie robię żadnych pomiarów i będę wszystko robił na smak i organoleptycznie sprawdzał, czy tego alkoholu już jest wystarczająca ilość, czy już drożdże poszły spać, czy już nie ma dwutlenku węgla rozpuszczonego zbyt wiele w winie, ile tej słodyczy zostało i ile zostało kwaśności po tym roku fermentacji. Wszystkie inne rzeczy poza pomiarami notuję. Tych notatek oczywiście nie ma zbyt wiele, ale w przyszłym roku nie będę pamiętał, ile tego cukru rzeczywiście dodałem i czy przypadkiem nie popełniłem jakiegokolwiek błędu przy robieniu tego wina. Chociaż win wiśniowych zrobiłem już tak wiele, że niewielka szansa istnieje na to, żeby coś niewłaściwego w tym się pojawiło. Reasumując, wino z wiśni bez wody z dodatkiem cukru buraczanego powstało z 25 kg zmielonych owoców, czego Państwo na filmie nie widzieliście, natomiast widzieliście już tą pulpę przefermentowaną. Trzeba też pamiętać o tym, że jeżeli nie odciśniemy tych wiśni, to nie tylko, że stracimy część wina, ale również część cukrów, bo to wino bardzo fajnie zaczyna pracować znowu po odciśnięciu. To znaczy, wydaje nam się, że ono już po tych 2 tygodniach, ono już praktycznie nie pracuje, tak? Te owoce unoszą się na powierzchni wina. Trzeba je oczywiście tam mieszać, zatapiać, żeby nic, jakaś pleśń się nie pojawiła i żeby nie został jakiś utleniony, mega utleniony kożuch. Więc te wiśnie były cały czas mieszane, ale wydawałoby się już, że przestały pracować, natomiast po odciśnięciu na prasie nie dość, że odzyskujemy sporą ilość wina, tego skumulowanego jeszcze w wiśniach w tej pulpie, to jeszcze sporo cukru jest wyciśnięte z tych wiśni i to wino bez dodatku cukru buraczanego znowu zaczyna pracować.
Trzeba mieć to na uwadze, żeby później w sytuacji, kiedy będziemy zlewać z nad osadu, żeby pojemnik nie był na tyle szczelnie zamknięty, żeby dwutlenek węgla nasycił mocno wino, bo będziemy mieli wystrzał gejzer, a sądzę, że raczej wszyscy chcemy <laughs> tego uniknąć. No i ten osad, który opadł na dno, zostanie przez te bąbelki dwutlenku węgla znowu poderwany i znowu będziemy musieli czekać. Także tak, za czas jakiś myślę, że zrobimy jakieś porównanie tych win z poprzednich lat, te, które były wiśniowe w beczce, te, które były bez beczki, te z większą ilością wody, te bez dodatku wody do robienia wina i być może połączymy to w filmie, w drugiej części tego filmu na temat wina bez pomiarów, robionego wyłącznie ze świeżych wiśni i z cukru buraczanego, z dodatkiem drożdży. Oczywiście wszystko, z czego korzystałem przy wytwarzaniu tego wina, linki do tych rzeczy zostawiam w opisie tego filmu. Wszystko zostało przeze mnie wielokrotnie <laughs> sprawdzone, więc z czystym sumieniem, jeżeli chodzi o jakość tego, chyba mogę polecić. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.